We don't want you to smoke genetically modified ganja.
Cześć! Wraz ze znajomymi wpadliśmy na wspaniały pomysł, by przekonać się, jak tanio jest w polskich marketach. Żeby to sprawdzić, będziemy jeździć do sklepów w różnych miastach. W każdym z nich postaramy się kupić jak najtaniej dwa produkty. Dwulitrowy napój gazowany oraz średnią paczkę chipsów. Czyli coś, co każdy z nas kupuje najczęściej na imprezy, mecze czy spotkania. Tak więc zapraszamy do oglądania i śledzenia naszego kanału The Buycheapers. Muzyczkę.
Wiwat maj, 3 maj.
2 litry.
2 litry.
Cześć! <laughs>
Nagrywam, panie twarzy, niech się pani nie boi.
No ja mam nadzieję, bo tu nie wolno nagrywać.
3, 13.
Ponieważ ona nie wie, że jest wolny rynek. Napój, który został uchwalony, wyprodukowany na uchwalenie, na cześć uchwalenia Konstytucji 3 maja. Wiwat maj, 3 maj. Ładny, mały chips.
Za uwagę. Dobra, dziękuję. To co, cięcie?
Cięcie.
Cięcie.
We don't want you to smoke genetically modified ganja.